Proszę pana, chciałbym, żeby pan był tak łaskaw i powiedział mi, jak długo Platforma i P S L będą niszczyć naszą ojczyznę, wiarę w Pana Boga i to, że Polska może być krajem wolnym, suwerennym, szczęśliwym i bogatym, a rodzina będzie się rozwijać w szczęściu. I tego chciałbym usłyszeć od Pana.
Bardzo dziękujemy. sześćdziesiąt sekund.
Szanowni Państwo, jestem zdumiony tym pytaniem, bo z tego, co się orientuję w życiu politycznym, ani Platforma Obywatelska, ani również Polskie Stronnictwo Ludowe nie są partiami ateistycznymi. Nie mają na swoich sztandarach ateizmu, walki z Kościołem. To jest jakieś totalne nieporozumienie.
Przykro mi bardzo, mam inne zdanie. Rozwój, proszę pana, i demoralizowanie dzieci już w przedszkolu to nie jest wasza zasługa?
Nie wiem, co pan ma na myśli, mówiąc o demoralizacji w przedszkolach. No ja mam dwóch wnuków, jeden już chodzi do szkoły, drugi jest w tej chwili w grupie średniej w przedszkolu. Z tego, co wiem, nie ma żadnych zabaw, które by skutkowały tym, że następuje demoralizacja tych dzieci.
Dziękujemy bardzo.